Witajcie! Tematem dzisiejszego odcinka jest bezpieczeństwo na miejscu wypadku. Moi drodzy, dobry ratownik to żywy ratownik, bo człowiek człowiekowi wilkiem, a zombie zombie zombie. Dlatego pamiętajcie, że podstawowym przedmiotem, który może zapewnić Wam bezpieczeństwo w samochodzie, jest trójkąt ostrzegawczy Voila, czyli coś, moi drodzy, co znajduje się na wyposażeniu każdego trójkąta. No tego niestety już nie będę w stanie schować do pudełka, ponieważ opacznie go otworzyłem i co tu dużo mówić, w ogóle trójkąt jest słabym rozwiązaniem. Dlatego, moi drodzy, że zawiera tutaj właśnie odblaski, czyli nie świeci własnym światłem, ale działa na zasadzie odbitych blasków reflektorów nadjeżdżających pojazdów, co w momencie, w którym mamy intensywne opady, kurtyna deszczu odcina nam światła, które no nie dolatują swym blaskiem do trójkąta, jest równie widoczny co cegła w mglistym poranku. Dlatego być może lepszym rozwiązaniem byłoby zastosowanie takiej oto flary LEDowej. Tym razem w barwie niebieskiej, ale są też pomarańczowe, czerwone i no tylko pytanie, czy chcielibyście swoje życie i poczucie bezpieczeństwa bazować na czym? Tym, co ma aż taki jasny blask. Niewątpliwym atutem jest to, iż posiada magnes, można to przyczepić do latarni, można też ogłuszyć tym na przykład pijanego kierowcę, bo jest całkiem porządnie zbudowane, natomiast światło daje raczej marne. To, o czym musimy pamiętać, to to, że najlepszym rozwiązaniem, choć no nie da się ukryć, że jednorazowym, zdaje się być pirotechniczna flara ostrzegawcza, czyli coś, co w efekcie spalania materiału pirotechnicznego, moi drodzy, zapewnia nam dość intensywne światło. Mamy tutaj taką draskę, tą draską będziemy pocierać, moi drodzy, właśnie od siebie, o. I zaraz, moi drodzy, zapalamy taką flarę ostrzegawczą, która bardzo dobrze będzie widoczna przez co najmniej 25 minut, bo jest to flara 25-minutowa i z daleka będzie informować wszystkich kierowców o tym, że mamy do czynienia z sytuacją zagrażającą życiu lub zdrowiu. Natomiast, moi drodzy, jeżeli nadal to Was nie przekonuje, pamiętajcie o tym, żeby w razie czego świecić również swoim przykładem. Jak ja. Wszystkiego dobrego, bądźcie bezpieczni. Ahoj!